Że pomimo ładnej, słonecznej pogody ciało było w dobrym stanie. W związku z tym przyjęto hipotezę, że musiało być przetrzymywane w chłodni lub zimnej piwnicy. Śledztwo umorzono w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. W sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku zaatakowana została dziewiętnastoletnia Daria, ambitna dziewczyna, która nie dostała się na medycynę. Daria, uprawiająca jogging w Trójmiejskim Parku Krajobrazowym, wyszła na trening. Jej matka, zaniepokojona jej nieobecnością, odkryła w jej mieszkaniu nieład i niezjedzone śniadanie. Policja początkowo odmówiła przyjęcia zgłoszenia, twierdząc, że sprawa jest zbyt świeża. Następnego dnia rano jej zmasakrowane nagie ciało znaleziono przy jednej z dróżek, przykryte gałęziami. Sekcja potwierdziła uduszenie i napaść seksualną. Media okrzyknęły nieuchwytnego sprawcę wampirem z Kaszub. Cień powrócił w roku dwa tysiące dziewiątym. dwudziestego piątego kwietnia w Dzierżawinie grupa piechurów natrafiła w stawie na worek opleciony łańcuchem. Łańcuch był specyficzny.